Boomer Shooter. Określiłbym to jako podgatunek movement shooterów z często ograniczonym ruchem wertykalnym i przestarzałą grafiką. Nazwa bierze się od tego cringe'owego słowa z czasów pandemii, bo produkcje tego typu naznaczają początek branży strzelanek trzy D. Wolfenstein, Doom, Quake, od tego się wszystko zaczęło. Dopiero potem na rynek weszło Halo wraz z Counter-Strike'iem i nagle ludziom zachciało się przeładowywać i chować za ścianami z jakiegoś powodu. A, szkoda gadać, szkoda szczepić rękę.
Szkoda szczepić
Na szczęście jakieś dwadzieścia lat później, wraz z tymi nowymi odsłonami Dooma i pojawieniem się kilku innych gier niezależnych, gatunek ten wraca do łask. I będę szczery, ubóstwiam boomer shootery. Ubóstwiam shootery ogólnie. Ale jeśli chodzi o gry singleplayerowe, nic innego nie wymaga ode mnie tyle skupienia i nie wytwarza tyle adrenaliny. Z kolei Devil Daggers, stworzone i wydane w dwa tysiące szesnastym roku przez trzyosobowy zespół, wyciąga ze mnie jakieś czyste instynkty przetrwania. Powiem wprost, zlewałem tę grę długi czas. Albo to za trudne, zbyt powtarzalne, albo to się będę wkurzać za bardzo. I tak jak teraz myślę, Devil Daggers jest bardzo odrzucające przed zakupem. I już wyjaśniam czemu. Zasady są proste. Wszystko rozgrywa się na okrągłej, pustej arenie, której wyznacznikiem krańca jest bezdenna przepaść i na którą z boków albo z podziemi wlatują przeciwnicy. My giniemy na strzała. Od wszystkiego. Poczynając od jakiejś żałosnej, lewitującej czaszki, na koszmarach nie z tego świata kończąc. A wrogowie wręcz przeciwnie. I naszym jedynym celem jest przeżyć jak najdłużej przy niekończących się falach szatańskich pomiotów. I chyba już rozumiecie, czemu ta gra może być frustrująca. Przeciwnicy zawsze pojawiają się w tej samej kolejności, w tej samej sekundzie. Jedyne, co jest losowe, to miejsce spawna. To sprawia, że jedynym powodem, dla którego podejścia nie wyglądają cały czas tak samo, to my i nasze ludzkie imperfekcje. Czy właśnie dlatego brzmi nudno? Tak, ale powiem więcej. Właśnie dlatego nie jest nudne. Co? Co ty pierdolisz, Bimbalon? Ja już nic nie rozumiem. Spokojnie. Już tłumaczę. Z większości przeciwników lecą kryształy. Jak uzbieramy ich dostateczną ilość, nasza ręka, to znaczy nasza epicka broń zagłady, się ulepsza, czyli strzela szybciej. Desperacko potrzebujemy tych ulepszeń, bo przeciwników będzie tylko więcej, a to jest jedyna pomoc, jaką dostaniemy. Aby podnieść kryształ, wystarczy do niego podejść, a kiedy nie strzelamy, kryształy się do nas przyciągają. Kiedy strzelamy, lecą dalej w stronę, w którą leciały z taką samą prędkością. Kryształy znikają po dziesięciu sekundach, więc możemy stracić je na zawsze, jeśli ich nie podniesiemy. I co najważniejsze, musimy na nie zarobić, pozbywając się przynajmniej tych priorytetowych stworów dostatecznie szybko, żeby mieć potem sekundę przerwy na przyciągnięcie do siebie tych kryształów. Sekundę w znaczeniu literalnym.
Ta gra jest potwornie wymagająca, na tyle, że perfekcja wydaje się niemożliwa. I dążenie do tej perfekcji, momenty, w których mówimy sobie, przeżyłbym jeszcze chwilę dłużej, gdybym zabił tego wcześniej, albo zajął się tamtym najpierw. Gdybym tylko podniósł tamte kryształy, może miałbym kolejny upgrade ręki, może bym wtedy zabił tamtego. Prowadzą do klikania tego ślicznego przycisku retry w kółko i w kółko, na którym swoją drogą po każdej przegranej pojawia się myszka, jak w kasynie. To jest to, o czym myślę, kiedy słyszę określenie arcade shooter. Prosta rozgrywka z nieskończonym skill ceilingiem, przy której czuję się, jakbym wrzucał monety do maszyny z Froggerem w latach osiemdziesiątych. Ale, ale, to nie koniec, bo ja tu już zacząłem opisywać, jak się gra po zrozumieniu podstaw. A jest jeszcze druga strona Daggerów, czyli pierwsze wrażenia. Wyobraźcie sobie to na chwilę. Przecież nie musicie sobie tego wyobrażać, bo wam to właśnie kurwa wyświetlam. Brakkolan. Pojawiacie się w takim przytulnym, ciemnym miejscu, dookoła jest cisza, przed wami pojedynczy sztylet. Podchodzicie do niego i nagle pokój się powiększa. Czekacie chwilę na jakiś sygnał, cokolwiek. I z ciemności wyłania się, nawet nie wiem, jak to nazwać. I zanim zdążycie do tego czegoś podejść, to z macek u góry spawnują się czaszki. Wasz małpi mózg prawdopodobnie szybko załapie, że trzeba kliknąć lewy przycisk myszy, aby strzelać, i spróbujecie je zniszczyć. Tylko po to, aby uświadomić sobie, że wasze pociski to projectile, a wy nie umiecie nimi celować. W takim razie wymijacie czaszki i próbujecie zabić ich spawner, przy czym okazuje się, że nic mu nie zadajecie. Ale pojawia się nadzieja, bo zauważacie kryształ powoli obracający się na tył tej piekielnej wieży. Więc lecicie na jej tył i teraz dzieje się jedna z dwóch rzeczy. Rozwalacie kryształ i zostajecie zabici przez kolejne czaszki, które zdążyły się pojawić po drugiej stronie areny, albo spadacie z mapy. Witamy w Devil Daggers. Kocham, jak gry uczą bijąc człowieka po mordzie. Nie wiesz, jak działa przeciwnik? Na pewno nauczysz się ginąc od niego. Co to za dziwny śmiech za twoimi plecami? Odwróć się, to się dowiesz. I jeszcze ten design potworów, który sprawia, że jak grałem w to pierwszy raz, bałem się dosłownie wszystkiego. Pierwsze pół godziny w tej grze czułem się jak w Lethal Company. Country roads, take me home. Do tego brak jakiegokolwiek U I, nie ma tu paska naszego życia czy życia przeciwników, licznika kryształów ani czasu też nie ma, dopóki go nie włączymy. Wszystko, żeby zachować imersję i klimat. Klimat bycia pojedynczym, małym, przerażonym człowieczkiem w obliczu Lovecraftiańskiego zagrożenia, który jest tu idealnie uchwycony i połączony z gameplayem ma za zadanie wytworzyć w nas jedno bardzo istotne wrażenie, że to nie my kontrolujemy sytuację.
Pierwsze dwie trzy godziny gracz spędza na uczeniu się podstawowych mechanik, to znaczy ćwiczeniu pierwszych dwustu sekund, aby móc je konsystentnie przechodzić, bo cała gra opiera się tak naprawdę na przyzwyczajaniu się do kolejnych fal, żeby zbyt szybki puls i trzęsące się ręce nie przeszkadzały nam w podejmowaniu klarownych decyzji. Ale to po dwustu sekundach według mnie zaczyna się ta prawdziwa rozgrywka. To wtedy na mapie zaczyna się pojawiać więcej przeciwników, niż jesteśmy w stanie zabić i chaos to byłoby zbyt delikatne określenie. Uwielbiam, kiedy wrogowie w grach pojawiają się z czasem, a nie na zasadzie tego, kiedy zabiliśmy poprzednich przeciwników. To zmusza gracza do bycia bardziej agresywnym, podejmowania więcej ryzyka. Nie możemy sobie pozwolić na przerwę, bo mamy zawsze z tyłu głowy, że zaraz przyjdą następni. To w połączeniu z lekką paniką, uczuciem osaczenia i zarządzaniem zasobami tworzy idealne horde shootery, co zrozumiałem dopiero, gdy zacząłem się rozpisywać o Devil Daggers, który jest według mnie jednym z takich właśnie idealnych horde shooterów. Może trzydzieści sześć złotych to trochę za dużo, jak na grę, w której sporo osób, umówmy się, nie spędzi nawet pięciu godzin. Ja sam przyznam, że kupiłem to na promocji, ale płaci się tu za jakość. To tak samo jakbyście kupili sam Cybergrind w Ultrakillu. Może tryb nie jest jakiś rozbudowany, ale czuć, że wszystko jest dopracowane, doszlifowane do kurcze limitu. Więc jeśli kiedyś będziecie siedzieć znudzeni w jesienny wieczór z potrzebą zaspokojenia jakiegoś wewnętrznego zakupoholizmu jakąś nową gierką, ale nie na tyle, żeby się w nią angażować na następne dwie dekady, to szczerze polecam. I tak, zgłębiłem temat. Ci sami twórcy sześć lat później stworzyli jeszcze drugą grę Hyper Demon, której nie poruszyłem w tym filmie, bo raz, czy wy widzicie, ile mojej leniwej dupie zajmuje zrobienie jednego filmu o jednej grze, a dwa, jestem tego zdania, że aby się Hyper Demonem w pełni zachwycić i oszczędzić sobie nieco nauki, bo swoją drogą Hyper Demon ma jeszcze większy learning curve, warto najpierw zagrać w debile. Jestem pewien, że kiedyś zagram Hyper Demona, wejdę w niego na całego i wciągnę się na dziesiątki godzin, ale to już tak na deserek, dla najbardziej łakomych. To wszystko. Do zobaczenia za następne dwa miesiące. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę.